Dzisiaj kolejne mieszkanie na wrocławskiej Olimpii Port na ulicy Vespucciego 36. Dwupokojowe, gotowe do wynajęcia z miejscem parkingowym, częściowo z widokiem na rzekę. Tutaj około 11 m2, a na nich sypialnia od części północnej, sypialnia z łóżkiem i oczywiście szafami i małym miejscem do pracy. Chodźcie teraz do salonu. Dalej mamy salon z sofą, stolikiem, taką częścią jadalną, salon narożny i z wyjściem na balkon od strony zachodniej. Balkon od strony zachodniej z widokiem na kanał żeglugowy Odry oraz częścią ogrodów. Chodźcie teraz zobaczyć aneks kuchenny i ostatnie pomieszczenie, jakim jest łazienka. Aneks kuchenny z piekarnikiem, płytą, zmywarką i oczywiście lodówką. Kuchenka mikrofalowa i część, w której można zrobić śniadanie. Pozostało nam jeszcze zobaczyć łazienkę. Zapraszam na naszą stronę internetową, tam będziecie mogli zdobyć więcej informacji. Dzwońcie, pytajcie.